Cześć, tu Marcin z Browaru Domowego Lichtus. Dzisiaj trochę o wydajności, bo ostatnio tak mówiłem o tej wydajności i tak dalej. Tutaj za grubo śrutowane, tutaj za coś nie tak z tym Klarsteinem, to się przelewa za szybko i tak dalej. Zacierałem 8,5 kg słodu, uzyskałem 20 litrów piwa o 14, także no słabo, słabo, słabo. Ostatnio czytałem dużo różnych takich na forum dyskusji na temat właśnie tych zestawów surowców, które są sprzedawane w różnych sklepach piwowarskich. I tam jest, każdy gdzieś tam narzeka, że o, jak to jest, że on ma tam piwa, ma mieć 20 litrów piwa, 12 plato, a on nie uzyskuje, albo nie uzyskuje 20 litrów, albo nie uzyskuje, czyli dużo, czyli mniej, albo uzyskuje 20 litrów, ale na przykład 10 plato. Bierze się to z tego, że na wydajność ma wpływ bardzo wiele czynników, począwszy od samego słodu, poprzez wodę, poprzez jej skład, pH, czy temperaturę zacierania, kontrolę tej temperatury, jaki mamy garnek, czy ta temperatura się utrzymuje przy zacieraniu, czy nie, jaka jest grubość śruty, czy jest grubsza, czy cieńsza, ile jest surowców niesłodowanych na przykład. Takie różne metody, czynniki mają wpływ, między innymi, bo jest tego naprawdę dużo więcej, można by się tutaj było naprawdę doktoryzować i na pewno nie jedna osoba już pisała na ten temat doktorat, ale o co chodzi? Ja sprawdziłem swoje piwa właśnie pod kątem tej wydajności i sprawdziłem to w taki sposób, że interesowała mnie tak naprawdę gęstość przed gotowaniem, czyli to po zacieraniu, po wysładzaniu sprawdzałem, jaki jest balling i ile miałem brzeczki przed gotowaniem i w taki sposób wyliczałem wydajność przy pomocy aplikacji, która znajduje się na stronie brewersfriend.com. Tam jest bardzo wiele różnych pomocnych kalkulatorów, różnych konfiguratorów, przeliczników do konwersji itd., itd., więc naprawdę polecam tą stronę, jest bardzo fajna. Też często z niej korzystam, można też modyfikować wodę, znaczy ustawiać ten profil wody, jaki jest potrzebny nam do warzenia. I tam jest kalkulator właśnie, który wykorzystałem. A jak to wyglądało w przypadku moich piw, no to zobaczcie.
Dobra, do wyliczenia wydajności mojego zacierania, bo nie mówimy tutaj o wydajności warzelni, tak jak mówiłem wcześniej, tylko o samego zacierania. To do tego posłużę się właśnie stroną Brewers Friend. I tutaj jest taki kalkulator.
Do mierzenia właśnie, do sprawdzania sobie tej, tu jest wiele różnych innych kalkulatorów, także tutaj bardzo polecam, tu jest wszystko. Ale jest tutaj też Brewhouse Efficiency, czyli wydajność właśnie, tu chodzi o głównie zacieranie, bo nie ma tutaj tych innych czynników, które wpływają na wydajność, jeśli liczymy od ziarna do butelki już gotowego piwa. Tu mówimy tylko o zacieraniu. Więc tak ustawiamy sobie na jednostki metryczne. Tutaj podajemy wielkość brzeczki. Ja będę podawał wielkość brzeczki przed gotowaniem i jej gęstość. Tutaj trzeba podać gęstość tej brzeczki, ale my standardowo posługujemy się albo ballingiem, albo plato, ale myślę, że wartość plato tutaj, szczególnie jeśli chodzi o takie piwa, nie wiem, od 9 do 15 plato, możemy spokojnie tak jakby przemnożyć tą wartość przez 4 i tutaj wpisać jako tę drugą i trzecią liczbę czy tam cyfrę po przecinku, jako tą naszą wartość. Czyli na przykład jeśli mamy piwo 12, 12 plato, no to tutaj wpisujemy 12 razy 4, 48 i to będzie ta wartość. Tak. Ja to podam na przykładzie Pilsa, który ostatnio warzyłem. Tu wpiszę sobie ilość kilogramów słodów, jakie miałem. No i potem wszystko się, że tak powiem, samo wyliczy. Tutaj wielkość tylko przed gotowaniem, jaką miałem i tak dalej, i tak dalej. Więc użyłem 5 kilogramów słodów. To był słód niemiecki, pilsneński, czyli German Pilsner. Oprócz tego użyłem 150 gramów niemieckiego też słodu zakwaszającego. A oprócz tego jeszcze użyłem Carapilsa, też niemieckiego Carapils. Tak. Przed gotowaniem miałem 11 plato, czyli to jest 11 razy 4, czyli 44. I miałem 25 litrów brzeczki. I to jest tak naprawdę wszystko. I tu na dole widzimy, jaką wydajność miało moje zacieranie. Czyli to jest niecałe, no 64, 99, 65%. 65% było to, była taka wydajność. I tutaj mamy przykład. Widzimy zacieranie w garze 35-litrowym. To jest chyba jeden z moich pierwszych filmów w ogóle na kanale. To był Session IPA Single Hop Mosaic 11 BLG. Widzimy, że w sumie było 4,1 kg słodów, pilzneński, Pale Ale, Caramel Pils i przed gotowaniem miałem 9 balingów i 25 litrów brzeczki i to dało wydajność 68,82%, czyli to też nie jest jakaś rewelacyjna wydajność, patrząc na to. Dlatego oznaczone jest, że tak powiem, na żółto, nie jest to jakaś rewelacyjna wydajność. Kolejnym przykładem jest sezon, który warzyłem też na kanale. To był film pod tytułem Sezon na sezon. Sezon 15 balingów i tutaj zasyp sporo większy, bo ponad 6 kg i miałem 12,9 BLG przed gotowaniem i 27,5 litra brzeczki i to dało 72,3% wydajności. I to była jedna z moich lepszych warek, jeśli chodzi o wydajność. Kolejnym przykładem już jest przykład z Klarsteina. Pierwsze chyba moje piwo, które warzyłem na Klarsteinie, Polish Ale, też na kanale, 13 BLG. Tutaj wydajność wyszła 67,82, czyli porównywalna z warzeniem na przykład tego pierwszego Session IPA. Tutaj, co ciekawe, angielska IPA, którą warzyłem również w Klarsteinie, klasycznie, z wysładzaniem i tak dalej, 73,59% wydajności. No rewelacja, rewelacja. No nie ukrywam, że co mnie ciekawi, była to bardzo mała warka, bo widzimy, że przed gotowaniem miałem tylko 17 litrów brzeczki, 12,9 BLG, ale to było z 3,75 kg słodów, więc naprawdę, naprawdę tutaj było rewelacyjnie. Kolejny, inny skrajny przykład, też przykład z mojego kanału, zacieranie w Klarsteinie i bicie rekordu, ile to zasypu można, ten 8,5 kg zasypu. Widzimy 28 litrów brzeczki przed gotowaniem i tylko 12,5 BLG, co dało 51,38% wydajności. No, tam były też problemy, bo no, wydaje mi się, że część ziarna w ogóle się po prostu nie zatarła, przez to, że miałem tam problemy z pompą, zostawiłem to, zresztą na filmie o tym mówiłem. Kolejny przykład to zacieranie przy użyciu metody Brew in a Bag. I tu warzyłem Witbiera. Widzimy przykład Słodu pilzneńskiego 2,5 kg, pszeniczny pół kg i 1,5 kg płatków pszennych. Dało to 11 BLG przed gotowaniem i 21 litrów. 66,9 wydajność. Kolejny przykład, Witbier, druga wersja. Tutaj już było pilzneńskiego 2,5 kg, ale płatków pszennych było 2 kg, czyli tak naprawdę i widać, wydajność była też mniejsza. Wydajność mniejsza i teraz można powiedzieć, jeśli wrócę do poprzedniego, tu jednak były 3 kg słodów, więc enzymów było więcej, a płatków pszennych było jednak mniej, czyli tej niesłodowanej pszenicy, co mogło też mieć wpływ na wydajność, bo Witbier drugi również był zacierany tą metodą brew in a bag. Także tu właśnie ilość tych surowców niesłodowanych mogła mieć znaczenie. I tu ostatni taki przykład, właśnie ten 66,6 to jest ta wydajność, jeśli chodzi o tego pilsa, też brew in a bag, 25 litrów, 11 BLG.
Jak widzieliście, tutaj pokazałem też tą metodę zacierania, którą niedawno stosowałem, zacząłem stosować, to znaczy wypróbowałem dwa razy, bodajże warzyłem dwa piwa, czy nawet trzy, przy pomocy Brew in a Bag, czyli BIAB. Brew in a Bag to jest, Klarstein to jest Brew in the Bag, czyli tak naprawdę mamy kosz, który wsadzamy do wody, w odpowiedniej temperaturze to się zaciera, zaciera, potem ten kosz wyciągamy. Tym bagiem, czyli tą torbą, czy tym workiem może być również taki worek nylonowy po prostu z dziurkami, albo taki duży hop spider też to może być. Także tak to wygląda. Ja oprócz tego, że wykorzystywałem to Klarsteina, tą metodę, Klarsteina wykorzystałem również do uwarzenia, do zacierania no sparge, czyli bez wysładzania. Polega to mniej więcej na tym, że wlewamy raz na początku dużo wody, a potem już w ogóle wody nie używamy, ani nie ma wysładzania, ani nic. Czyli mniej więcej 5 kg słodów, jeśli mam do zacierania, no to żeby mieć 25 litrów brzeczki przed gotowaniem, no to musiałbym mieć 30 litrów wody, z tego względu, że te 5 kg słodu wchłonie około 5 litrów wody. Tak to mniej więcej wygląda i to faktycznie tak jest. Potem po wyciągnięciu, w momencie, gdy wyciągam kosz z młutem, tam jest około 5 litrów wody w tym łucie. Także pozbywam się tak naprawdę, wyciągam też trochę tej wody. Dlatego zostaje mi wtedy 25 litrów brzeczki do zagotowania i standardowo ostatnio jak ważyłem 5,5 kg słodu do zacierania, nalałem 20 chyba 9 litrów wody i faktycznie 24, niecałe 24 litry miałem przed gotowaniem. Tak, i to jest właśnie ta wydajność, która mnie najbardziej interesowała, bo możemy wydajność traktować w różny inny sposób, bo jeśli weźmiemy na przykład, ja na przykład idę od słodu do tego momentu, gdzie mam tą brzeczkę przed gotowaniem, ale można też liczyć wydajność na przykład od słodu do butelkowania, czy tam do tego piwa w butelce, ile tego piwa później do butelkowania, czy do kega idzie. W tych piwach chmielonych na zimno może być tego mniej, no bo nawet jak chmielimy na zimno, tak wrzucamy luzem, no to mamy dużo strat potem, żeby to odfiltrować. Nawet jeśli stosujemy jakieś hop spidery czy worki, gdzie chmielimy w taki sposób na zimno, no to też ileś tam tego piwa ten chmiel pochłania i też tego piwa w efekcie jest mniej. Pytanie jest teraz do Was. Jak u Was wygląda z wydajnością? Jakie macie wydajności? Z ilu kilogramów jesteście w stanie zrobić jakie piwo, no i ile tego piwa? Bo to mnie bardzo ciekawi. Ja jeszcze zauważyłem, że w momencie, gdy ja tutaj trochę zamieszam w Klarsteinie, w tym koszu, no to to mi podnosi wydajność. Czyli jednak trzeba mieszać, czyli tutaj kłania się jednak chyba najlepsza metoda zacierania z mieszadłem takim mechanicznym. Się miesza i się zaciera. To jest chyba najlepsza metoda. Jak to u Was wygląda? Piszcie w komentarzach. Bardzo jestem ciekawy, jakbyście mieli jakieś pomysły, co jeszcze można ulepszyć, no to piszcie, ja bardzo chętnie skorzystam z wszystkich rad. Pozdrawia, browar Lichtus, dobrych warek życzę w całym 2019 roku. Wszystkiego dobrego.